Witajcie moi drodzy, sobota na działce. Jak zwykle w sobotę i nie tylko, ostatnio również w środy. <clears throat> Dzisiaj w tytule filmu będzie o ściółkowaniu borówki amerykańskiej. Macie kilka opcji. Możecie korą, tak jak ja to będę robił tutaj sosnową. Możecie tutaj dawać też jakieś igliwie z różnych drzew iglastych. Teraz na przykład dużo jest, jak w poprzednim odcinku oglądaliście, dawałem u mojej mamy igliwie z modrzewia, więc jak najbardziej też się nadaje. Tutaj możecie wysypać. Możecie co tam dawać? Jakieś kamyczki, nie kamyczki, ale jednak kora będzie najlepsza, ponieważ ona też zakwasi Wam borówkę amerykańską. I teraz tak, ja tutaj posypałem też, jak widzicie, torfem kwaśnym. To ładnie też będzie zakwaszało. I przystępujemy do działania. Po prostu rozsypujemy taką warstwę tej kory, mniej więcej 10 cm, 5 cm. To ja zawsze powtarzam, ogród to nie jest apteka. Tak mniej więcej, o zobaczcie, rozsypujecie taką warstwę. O. Kora jest średniej gramatury, nie jest za gruba, nie jest za cienka też. Za gruba jest niedobra, bo długo się rozkłada i po prostu gorszy daje efekt, a za mała gramatura z kolei też szybko się wchłonie i także wybierajcie te średnie gramatury kory. I teraz ładnie rozsypujemy, tak jak mówiłem, 5 cm mniej więcej grubości, o, i ładnie to wygląda. Woda tak szybko nie paruje, to też jest duża zaleta ściółkowania, że woda tak szybko nie idzie do góry, nie paruje. Przy okazji na zimę korzenie tej borówki będą miały cieplej, także szybciej się też będą rozrastały i na wiosnę borówka ładniej ruszy. Po prostu większy korzeń daje większą transpirację soków do rośliny. Tak. No i po prostu bardzo prosta, łatwa i przyjemna praca. Jak większość w ogrodzie, prawda? To jest tak jak układanie puzli. O, zobaczcie, bardzo ładnie to idzie. Jak macie sucho, to po takim zabiegu korowania można to oczywiście solidnie zlać. O, i to po prostu jeszcze myślę, że 4-5 worków na ten pasaż. Zobaczcie cały. Nie będę wam tu pokazywał, bo to szkoda czasu, czas antenowy bardzo drogi. Także widzicie, i ładnie wygląda.
Zakwasi Wam, trzyma wilgoć, no i oczywiście nie będą tak łatwo rosły chwasty. Więc te trzy podstawowe zalety ściółkowania już są tak ważne, że po prostu jest to zabieg według mnie konieczny przy uprawie borówki amerykańskiej. No i cóż, kora sosnowa według mnie najlepsza. Ściółkujcie czym tam chcecie, ale do borówki jednak roślina kwasolubna. Polecam sosnę, korę sosnową. Jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie. Ściółkujcie u siebie, jest listopad, to jest dobry czas, póki jeszcze nie ma śniegu. Także wychodźcie do ogrodów. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cześć.